Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie wszystkich na moim kanale, nowy kanał. Na tym film, <laughs> na tym filmie, na tym kanale będą pojawiały się filmy z Among Us, Minecraft i jakichś innych gier. Być może na komputerze będę speedrunował Minecraft, albo będę parkury różne speedrunował na jakichś serwerach, żeby nie był posądzany o cheaty. No więc dzisiaj w tym filmie będzie to film pierwszy, początkowy, ale też i film w takim, w którym pokażę Wam, jak odpalić w portal bez zapalniczki. Właśnie już przygotuję to sobie. Złożę z lawą. Na, na pustyni często występuje. Okej. I przy okazji też pokażę Wam, jak zrobić portal. No nie do końca tak. Stawiamy sobie, Jezu. Stawiamy sobie tutaj. Właśnie tutaj w tym miejscu. Taki kwadracik. To znaczy to jest na telefonie trudniej. I dajemy sobie takie coś. Po czym robimy takie coś. Taką odwróconą L-kę. Następnie wylewamy wodę i uzupełniamy obok tej wody lawę, po czym się tworzy obsydian. Czasami się nie nabierze. Zabieramy wodę. Ok. No i tam powinno być nie okay. Czekajcie, naprawię to zaraz.
To się nagrywa? Tak, to się nagrywa. Okej, i no mam... Nie, nie potrzebujemy zapalniczki. Niszczymy to wszystko. Ym, no, w tą wodę gdzieś wylewamy, tak daleko, żeby nie, zamo- nie zniszczyło nam lawy, oczywiście. I bierzemy sobie tutaj, yy, wylewamy sobie lawę obok tego. Tutaj jest. Tutaj. Tutaj uzupełniamy obok tego i tutaj lawa. Po czym robimy sobie takie coś. Takie coś powinno być. Tutaj z tej strony tak samo. Tylko z tej strony takie coś. Podobnie. I tu nie powinno być tego i powinno być to. I widzicie, o, portal nam się odpali. Musi być tutaj drewno obok. Zamiast obsydianu musi być drewno tutaj. Tu, w tym miejscu. Musi być takie elki, takie długie elki. I mamy portal do endu odpala, do, do netheru odpalamy. Mam nadzieję, że film się podobał. Zostawiajcie łapki w górę. Nie będę... Ach, w sumie nie wiem. No zostawiajcie łapki w górę. Na razie, cześć. I siema!